Mateusz Przyborowski, zapraszam na INFO Płońsk. W niedzielę czternastego sierpnia odbyły się płońskie obchody dziewięćdziesiątej pierwszej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Uroczystości rozpoczęła msza święta w kościele parafii świętego Michała Archanioła w Płońsku. Na mogiłach żołnierzy poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku złożono również kwiaty.
Mszę świętą celebrował ksiądz kanonik Edmund Makowski, proboszcz płońskiej parafii.
Gromadzi nas dzisiaj niezwykła uroczystość, gdzie pochylamy się nad wielkim bohaterstwem, mądrością i umiejętnością tych, którzy podnieśli ojczyznę z gruzów i niewoli, tych, którzy oddali życie.
Na koniec Eucharystii przemówienia okolicznościowe wygłosili burmistrz miasta Płońska Andrzej Pietrasik, wicestarosta powiatu płońskiego Andrzej Stolpa, dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Ciechanowie Andrzej Kamasa, posłowie Mirosław Koźlakiewicz i Wojciech Jasiński oraz zastępca dyrektora Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego Grażyna Opolska. Wszyscy zgodnie podkreślali, że pielęgnacja pamięci o wydarzeniach z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego jest bardzo ważna i patriotyzmu naszych rodaków, ich męstwa i odwagi nie można zmarnować. Po mszy świętej nastąpił uroczysty przemarsz ulicami naszego miasta na cmentarz parafialny, gdzie złożono kwiaty na mogiłach żołnierzy poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Miejskie uroczystości uświetniła Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Płońska pod kierownictwem Leszka Kalkowskiego. Tego właśnie dnia dziewięćdziesiąt jeden lat temu nasza armia odniosła zwycięstwo nad bolszewikami. Dzisiaj te wydarzenia noszą nazwę Cudu nad Wisłą. Adam Jaskot, INFO Płońsk.
Również w niedzielę z okazji trzydziestolecia istnienia parafii świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku odbył się parafialny odpust. Organizatorzy, proboszcz parafii i burmistrz Płońska zaplanowali na ten dzień wiele atrakcji, między innymi koncert Eleni.
Parafię pod wezwaniem świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku erygował siódmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku biskup Bogdan Sikorski, a dwunastego lipca odprawiona została msza święta na placu. W tym roku parafia obchodzi swoje trzydziestolecie. Obchody tej niezwykłej uroczystości rozpoczęła msza odpustowa z udziałem zaproszonych księży oraz procesja eucharystyczna. W odpuście uczestniczył ojciec Paulin ksiądz Marek Kowalski, misjonarz ze wschodniej Ukrainy, który prowadził w naszej parafii misje święte dziewięć lat temu. Po mszy od godziny czternastej do siedemnastej trzydzieści trwał blok artystyczny. Na scenie ustawionej w pobliżu kościoła zaprezentowała się Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Płońska pod batutą Leszka Kalkowskiego. Natomiast główną atrakcją programu był koncert znanej nie tylko w naszym kraju, ale i na całym świecie Eleni, polskiej piosenkarki pochodzenia greckiego. Oprócz występów odbyły się także liczne konkursy i zabawy dla najmłodszych. Adam Jaskot, INFO Płońsk.
W poniedziałek piętnastego sierpnia w Smardzewie odbyła się tradycyjna uroczystość odpustowa. Jednak w tym roku jej charakter był wyjątkowy, bowiem w dwa tysiące jedenastym roku mija okrągłe trzysta lat, odkąd diecezja płocka, Mazowsze i cała Rzeczpospolita zostały oddane pod opiekę Matki Bożej Smardzewskiej.
Słynny odpust w Smardzewie od wielu lat odbywa się w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, którą Kościół katolicki obchodzi piętnastego sierpnia. W tym roku obchody miały szczególny charakter, bowiem zgromadzone rzesze wiernych w Smardzewie dziękowały za trzysta lat oddania diecezji płockiej pod opiekę Matki Bożej Smardzewskiej. Uroczystej mszy świętej na placu przed sanktuarium przewodniczył biskup płocki Piotr Libera.
Raduję się, najmilsi, że mogę dziś razem z wami dziękować Bogu za to opatrznościowe wydarzenie, świadczące o wierze naszych praojców, świadczące o miłości oraz przywiązaniu do Matki Zbawiciela. Razem z wami też pragnę podczas tej Eucharystii ponowić nasze zawierzenie tej, co w Smardzewie mieszka między nami, cudownej, świętej Panience.
Ponadto z okazji jubileuszu ksiądz biskup przekazał w darze srebrno-bursztynową różę, natomiast gmina Sochocin podarowała kielich mszalny. Na zakończenie mszy dziekan dekanatu płońskiego ksiądz kanonik Zbigniew Sajewski odczytał dwa dekrety. O tym, że z dniem piętnastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku Kościół w Smardzewie decyzją biskupa płockiego staje się sanktuarium Matki Bożej Różańcowej. Natomiast proboszcz smardzewskiej parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki, ksiądz kanonik Henryk Dymek, zostaje mianowany rektorem sanktuarium. Ponadto w niedzielę miało miejsce odnowienie zawierzenia diecezji płockiej Matce Bożej Smardzewskiej. Po mszy zostały również poświęcone zioła i kwiaty, które przynieśli wierni. Uroczystość zakończyła procesja wokół kościoła. W najnowszym tygodniku Wirtualny Płońsk znajduje się historia dziejów sanktuarium maryjnego oraz cudownego obrazu Matki Boskiej Smardzewskiej, która od stuleci obdarowuje łaskami swoich wiernych. Adam Jaskot, INFO Płońsk.
Problem z zaparkowaniem samochodów to dziś chyba największa zmora kierowców. Niestety dotyka on także mieszkańców naszego powiatu. Wirtualny Płońsk uruchamia akcję Parkingi dla samochodów, chodniki dla pieszych. Czekamy na listy i zdjęcia od naszych widzów i czytelników.
Jakże to częsty dziś obrazek. Samochód zaparkowany na chodniku, bo brak miejsca na parkingu pod blokiem, a na sąsiednim, pomimo że jest prawie pusty, samochodu z okna nie widać. Masz pomysł na rozwiązanie problemu z brakującymi parkingami? A może sam masz problem z zaparkowaniem samochodu? Czekamy na maile wraz ze zdjęciami od naszych czytelników. Wyślij e-mail na adres redakcja małpa wirtualny plonsk kropka p l w tytule wiadomości wpisując parkingi dla samochodów, chodniki dla pieszych. My zaś ze swojej strony obiecujemy naszym widzom i czytelnikom, że nie zostawimy ich i ich samochodów na pastwę losu. Adam Jaskot, INFO Płońsk.
Wakacje powoli się kończą, czas więc na podsumowanie wyjazdów i urlopów. W zeszłym tygodniu zapytaliśmy płońszczan i nie tylko, w jakie ciekawe miejsca udali się podczas upragnionego wypoczynku.
Ja byłam nad morzem i u swojej babci w Ciechanowie.
A i jeszcze gdzieś jedziesz?
Tak, będę jechała jeszcze na Hel i jeszcze nie wiem. I chyba do Płocka.
Nigdzie niestety. Siedziałam w domu z dziećmi.
Można powiedzieć, że nie. Tak krótko, że jakbym nie był.
Aha, gdzieś pan się wybiera?
Już nie dam rady.
W pracy.
W Zakopanem.
Mhm. I jeszcze gdzieś jedziesz?
Już nie.
Aha. I jak było w tym Zakopanem?
No fajnie.
W domu nie ma pogody w ogóle, także w domu cały czas.
I nigdzie pani nie zamierza?
No, jeżeli pogoda się poprawi, no to oczywiście, ale na razie nie.
Nie, nie mieliśmy czasu.
A gdzieś może państwo jeszcze wyjadą?
No, raczej nie już.
Owszem.
A gdzie?
W Hiszpanii, na Costa del Sol, koło Malagi.
Jak się podobało?
Bardzo sympatyczne miejsce. Rodzina zadowolona, uśmiechnięta.
Aha. A jeszcze gdzieś w tym roku, w te wakacje zamierzacie państwo gdzieś?
Już Dziękujemy. Do, do piętnastego i po, po wakacjach.
Nie, w pracy.
W pracy. A i nigdzie pan nie zamierza wyjechać?
no. Na razie nie.
Niestety pracowałam. <laughs> Nie mam urlopu, także...
Nie będzie urlopu w te wakacje?
Nic, nigdzie nie wyjechałam.
I nigdzie pani nie zamierza wyjechać?
Nie, nie zamierzam.
Pogody nie, nie trafiłem.
A gdzie pan był?
W Łebie nad morzem.
I jak długo?
Pięć dni.
Pięć dni. I nie było pogody?
No niestety.
A jeszcze gdzieś pan zamierza wyjechać w tym roku?
No ewentualnie tylko na działkę to w okolicy Płońska i to wszystko.
Tak, byliśmy na obozie językowym i wyjeżdżamy do Turcji. Na obozie językowym w tu, Boże, w Toruniu. Tak.
W Toruniu.
Tak.
Jeszcze gdzieś jedziecie?
E, tak, do Turcji.
Do Turcji. I kiedy wyjeżdżacie do Turcji?
dwudziestego czwartego.
I do kiedy zostajecie?
Do trzydziestego pierwszego.
Do trzydziestego pierwszego. A później co, szkoła?
Dokładnie, od pierwszego.
Chce się czy nie bardzo?
Chcę, bo to już ostatni rok, więc.
No w pracy tylko.
Tylko w pracy.
Tylko.
I nic się nie szykuje żaden wyjazd?
No jak na razie nie. Może później.
To znaczy kiedy?
No nie wiem, za jakiś tydzień, jak skończymy handel, ale jak na razie to raczej nie.
Już po urlopie jesteśmy.
A gdzie państwo byli?
W Kretowinach.
Co nowego w tygodniku? Oprócz wspomnianych już wcześniej, opisany został problem mieszkańców osiedla Poświętne, którzy od dwóch lat muszą zmagać się z fetorem rozkładających się ścieków komunalnych. Ewelina Wiśniewska przypomina historię płońskich ulic, natomiast Joanna Felczak przedstawia raport cenowy podręczników szkolnych. Ponadto w tygodniku niechlubne rekordy, jakie pobili w minionym tygodniu kierowcy na drogach powiatu płońskiego. W dniach dziewiętnastego dwudziestego sierpnia zapraszamy na drugi festiwal teatrów lalkowych i ulicznych Calineczka, który odbędzie się na terenie Miejskiego Centrum Kultury. Natomiast w dniach dziewiętnastego dwudziestego pierwszego sierpnia Dorota Wojtasiuk i Kuba Grabarczyk zapraszają na Mistrzostwa Polski w futbagu. Szczegóły w tygodniku Wirtualny Płońsk i w naszym portalu. My spotykamy się za tydzień. Do zobaczenia!